Siema, przedstawiam wam świętą hipsterkę, co problem z błędami, glitchami i bugami miała. Co mogło jej się przydarzyć w tym pięknym mieście Santo Ileso? Zaciekawiłem? No to zaczynajmy. Nasza święta uwielbia w widowiskowy sposób kończyć walkę z oponentem, nawet do takiego stopnia, że... no jakby to ładniej powiedzieć, przenikają się nawzajem. Czy z lotu ptaka da się zrobić piękny finisher? Proszę bardzo i oczywiście jak zawsze przenikając przez przeciwnika.
There.
A może by tak zrobić to bez dotykania, cytując klasyka, potrzymaj mi piwo.
Wait for it. Wait for it. Wait for it.
Wait for it.
Wait for it. Wait for it. Wait for it. Wait for it.
Wait for it.
Wait for it.
Że co, że za mało? Proszę bardzo, nawet granat bez dotykania przeciwnika.
Bo nie wytrzymam zaraz! Coś zrobił z tą maszynką!
Dobra, serio, nie mam pojęcia, jak to nazwać, no bo przecież korkociąg w drzwi brzmi jak i wygląda idiotycznie. I teraz quiz, co się może stać z pontonem, kiedy dotknie go nasza święta? A. Wystrzeli w powietrze, B. Zniknie, co jest wysoce prawdopodobne, a może C. Utopi się? Tak po prostu coś, co ma się nie topić, zostało zatopione. Dla potwierdzenia teorii zróbmy to jeszcze raz.
Przód, kurwa, parę centymetrów, ty, szczur się nie przeciśnie. Kurwa, jego mać, od razu sprząta wszystko.
Illegal in the back.
Byliście może kiedyś w Muzeum Figur Woskowych? Spoko, ja też nie, ale za to mam taki mały piękny widok w postaci dwóch osobników.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Proszę bardzo, żeby nie było, że nie ma <clears throat> easter eggów tym razem. Mamy do czynienia z Gordonem Freemanem. Oczywiście można go rozpoznać po łomie trzymanym w ręku. I tak trochę jest taki no hehe mało ruchomy, bo wiecie, figury woskowe i te sprawy. Muszę wam wyjaśnić zaistniałą sytuację, chociaż <laughs> będzie ciężko. Jadę sobie swoim pięknym niebieskim autem. Podczas mojej nieuwagi spowodowałem kolizję drogową. No cóż, zdarza się. Nauczony życiem postanowiłem więc uciec z miejsca wypadku, ale holownik się nie poddawał, mimo tego, że wjechał w hydrant. Nie chciałem go naciągać na dodatkowe koszty, okej, więc postanowiłem się zatrzymać i pogadać, jakoś się dogadać. Ale on zabił jedną z figur woskowych, mimo tego jak to głupio nie brzmi, wygląda no jeszcze głupiej.
Surprise there.
Może i figury woskowe nie są zbyt trwałe, co widać na załączonym wcześniej klipie wideo, ale za to drzwi naszego samochodu są niezniszczalne, twarde jak tytan, twarde jak skała, nieugięte, potrafiące nawet zabić na śmierć. Jak mowa o zabijaniu, to co najlepiej zrobić, by nas nie zauważono?
Oh my God! Wow!
Co może się wydarzyć, przelatując pod mostem naszym helikopterem w Saints Row? A. Most się zawali, bo tak. B. Ciąg spowodowany przez helikopter zwieje auta z autostrady, czy może C. Helikopter po prostu przestanie działać. Jak obstawiałeś odpowiedź B, to...
Brawo, wygrałeś talon na kurwę i balon.
Kto by pomyślał, że taka nasza bidulka będzie się trzęść w takim upale. Trząść. Trząść chyba. Chyba trząść.
1 hour later.
Ojojojoj, Aninie też jest zimno. A może po prostu są chore? Ale czekaj, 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 czekaj. Baner reklamowy przecież nie może być chory.
Na odpierdol. Ja nawet u siebie zrobiłem nadpierdol.
A no tak, to wszystko już się układa w logiczną całość. Tutaj chodzi po prostu o Wiksę. T-pose jest to domyślna pozycja dla modelów 3D wykorzystywanych w grafice komputerowej. Jest też nazywana pozycją, uwaga, ciężkie słowo, referencyjną. Jak łatwo się domyślić, nazwa T-pose pochodzi od kształtu humanoida przypominającego właśnie to literę T, czyli nogi prosto, a ramiona wyprostowane na bok, robienie <clears throat> tak zwanego samolotu.
Startujemy samolotem, jestem pilotem.
No dobra, czas na kolejny quiz. Co zrobi gość wbity do połowy w asfalt, widząc pędzący samochód? A. Totalnie nic, będzie czekać na szybką śmierć, no bo przecież i tak jest już w połowie zintegrowany z nawierzchnią. B. Zniknie, unikając śmierci, a może C. Wyskoczy z drogi niczym z procy, wpadając idealnie pod maskę samochodu. Odpowiedź zobaczcie sami.
Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Co ma wisieć, nie utonie, chyba że mowa o pontonach, ale powiedzenia co ma leżeć, niech będzie lewitować, to akurat no sorry, nie znałem. A może jest tam taki niewidzialny podest, dzięki któremu da się tak fajnie stać w powietrzu? Może ktoś mi podpowie, mogę się przecież nie znać. Dobra, mam, sam na to wpadłem. Jest to niewidzialna ściana, dzięki której nasza święta, no niestety, nie może oddać celnego strzału w głowę.
Ewentualnie blokuje nam przejście i choćbyśmy chcieli przezwyciężyć wszystko i wszystkich, no to niestety niewidzialnej ściany nam się nie uda.
Wow!
Czy zjadanie sygnalizacji świetlnej, oczywiście przez samochód, jest u was normalną i często spotykaną sytuacją? Czy może częściej zdarza wam się wpadać do ciężarówki na swojej latającej deskorolce? Oczywiście piszcie śmiało w komentarzach, jak to u was na wsi bywa, a w tym przypadku to i w mieście. Na koniec zostawiam was z pięknym widokiem okien w Saints Row. Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się do następnego i cześć!